Także ja was witam w kolejnym odcinku z oczywiście MFG. No i co, dzisiaj jak widzicie mamy tutaj no takie nieprzewidywana akcja, bo dzisiaj ostatni dzień żniw. Jak wiecie, tam leży ostatnie pole owsa, przepraszam. Ostatnie pole owsa, które trzeba wykosić i było późno siane i dlatego ten już jest jesień, środek jesieni, a ja dopiero <laughs> jadę ostatnie pole kosić, ale dobra, już siadam na Vistulę i nie gadam, dobra. O kurde, zapomniałem powiedzieć. Zobaczcie, co tu mam. Zobaczcie, co tu stoi. Kupiłem sobie przyczepę. Kurde, no, nadarzyła się okazja, przeglądam, mówię, chciałem kupić już jakąś większą, rozwojową i mówiłem wam też, że potrzebuję drugiej przyczepy, żeby jakby na skup wozić, to żeby nie z tym wozem się tam wlec, bo on tam mało co tam wchodzi do niego, więc kupiłem taką przyczepę. No i ocencie, jak wam się podoba. I też chyba dzisiaj będę na nią sypał, więc przetestujemy. Dobra, ja siadam na Vistulę, palimy. Dobra, podnosimy. I jedziemy, widzowie, na to pole, już przejedziemy tutaj o. I zobaczcie, już chwasty porosły, gdzie ja tutaj... Nie no, ja muszę na ostre MFG zrobić, bo kurde, muszę pouprawiać te pola, poorać, po tego. Już mi tu pszenica i jęczmień zaczęły kieł wybijać. O kurde, dobra, tak zaczniemy. Tylko teraz tak, czy ja mam włączone sieczkarnię, bo ja... Dobra, poszła. I ogień. I mucimy. Tylko czy to idzie na... Dobra, idzie na... Kurde. I ja muszę, kurde, widzowie, wam powiem ten. A i ogólnie wpadnijcie na MFT Shoty i tego. I zostawcie łapkę i subskrypcję tu i na MFT Shoty. Zachęcam tam do subskrybowania tamtego kanału, bo na razie jest trochę licho, bo tylko 2 subskrybentów, więc no weź, weź, nie bądź cham tam, zostaw tego suba, co ci to szkodzi. No i tyle, no. Takie ogłoszenia chciałem tamtego. I tu też zostaw łapę i subskrypcję, żeby ten kanał dalej trwał. A i wy to oglądacie we wtorek, ponieważ mam wolne od szkoły. I w środę nie wiem, czy wam puszczę odcinek. Może wam puszczę, może nie, nie wiem. Jeszcze sam. Ale we wtorek na pewno macie odcinek na 100%. Więc ja tu muszę to nagrać jak proszę. No wszyscy już, kurde, zobaczcie, dookoła uprawy porobili, już niektórzy posiali. A gdzie ja do siewu jeszcze, jak ja, kurde, nic nie zrobiłem.
O Jezu, muszę tu kosić tym kombajnem. Jakbym miał większy kombajn, to... No ale gdzie ja chcę? I teraz tak widzę, napiszcie mi w komentarzu, czy sprzedajemy Vistulę. Czy jeszcze ją zostawiam na jeden sezon, czy ją sprzedajemy. Bo teraz jak usłyszałem, że trzeba ją sprzedać, no to mi się łezka wokół zakręciła, no bo to wiadomo, pierwszy kombajn. I nie wiem, weź napisz w komentarzu, czy w ogóle kto dotrwał do tego momentu, czy mam ją kupować, czy mam ją sprzedawać, bo ja jestem z nią związany trochę sentymentalnie, ale no chyba będę musiał ją sprzedać, ale napiszcie, czy zostawiam ją jeszcze na jeden sezon. Ja bym ją zostawił mimo wszystko jeszcze. Jeszcze na jeden sezon, bo naprawdę to jest kombajn taki, no jest bezawaryjny po prostu, no. O, i zobaczcie, i kosisz, tu jest taka prostota, że tu tylko tego. Jakbym tu kabinę dołożył, chociaż nie wiem, czy się opłaca inwestować, bym tu kabinę dołożył, przecież leci ten kurz na mnie i potem przyjdę do domu, to wyglądam jakieś kurne, nie wiem, jak jakiś kurde, nie wiem, jakiś wampir, kurde. Znaczy jak jakiś taki cała zakurzona buzia, ja pierdzielę. Na tej Vistuli tu ja stoję przecież, bo to trzeba, bo tu trzeba widzieć wszystko, co tu leci do tego headera, czy nie za wysoko czasami idzie, czy nie za nisko. Jeszcze te krzaki mi tu zaraz wejdzie, który w motowidła się wkręci i będzie po robocie. Ja nie wiem, czy ja w ogóle dokaszam do końca. Tak szczerze, nie no, dokaszę chyba, dobra. Jakoś to wygląda, jakoś to idzie, jakoś to tego ci. I tyle wam powiem na to. No i nie wiem, jak tam zbiornik. Ja pierdzielę, już 62%. To tu ładnie sypnie z tego oksa, więc przyczepa nowa się jeśli przyda do koszenia optymalnego. I tyle wam powiem na ten temat. Czy ja wiem? Tyle wam powiem, no co ja mam wam tam gadać, no. No i elegancko się muci, no nie jest to, kurde, już pora na mucenie. Zobaczcie, jak już niektórzy to posiali. A ja, kurde, no to są moje dwa pola, ale to już ktoś wcześniej zasiał. No ale też to, że kurde, ja tak czekam, wyczekuję, aż ktoś wyjedzie i dopiero ja wyjeżdżam. Tylko że oni mają większe kombajny i to sprawnie idzie. A u mnie to tak średnio by idzie to sprawnie. Ale w miarę już tam nie narzekam na ten kombajn. No, jeden ma większy kombajn, a drugi ma mniejszy, no to jest zrozumiałe. Nie każdy będzie miał kombajn, kurde, najnowszej sztuki, nie? Ja nie mam problemu do Vistuli. Vistula jest dobry kombajn, tylko no po prostu już robi się za mało i ogólnie obiecałem, że mamy oglądać ciągnik i myślę na zimę kupić. Będziemy oglądać na zimę.
Albo na wiosnę ciągniki. Bo teraz już nie chcę na razie tego, bo na razie to nie, ale na wiosnę będziemy oglądać ciągniki. Więc akurat już tam mam gadane na jednej wsi wszystkie ciągniki i tam w ogóle gospodarki zaczęły upadać. Nie wszystkie, ale już powoli upadają. I tam są bardzo fajne ciągniki, wam powiem. Nawet jeden to już mi wpadł w oko, już chciałem go kupować, ale mówię, no na odcinek zostawię, na wiosnę już. I już nawet ten, ja już dzwoniłem do wszystkich, tam są cztery bodajże ogłoszenia i wszystkie te cztery, że tak powiem, zarezerwowałem, że ja tam przyjadę, żeby na razie te ogłoszenia... O, już akurat jest zbiorniczek. Akurat w tym kombajnie, dobra, rura, uszczelka tu, to zamykamy nasz kobelek i pół, dobra. Wychodzimy i biegniemy po 60. I rura tą 60. Z nową przyczepą. Piękna, no co ja wam będę tu owijał w balon, no piękna maszyna i... No i kurde, to nie wiem, czy w ogóle trafię. A gdzie tam ci trafię? Może muszę podjechać kombajnem, bo ja sam nie dam rady taką. No. Kurde, wyrespiło mnie gdzieś. Dobra. No sypaj. Czego nie sypiesz? Chwila, widzę, jeszcze raz rurę rozłożę, bo może być, że coś się pobugowało mi tu i nie mogę wysypać. A no nie mogę, nie mogę. Nie, bo to jest przyczepa typowo do kostek, no, no, no. Nie wysypię, mordo. O ja pierdzielę. A ja bym zrobił coś, ale nie, no to tak nie działa. Dobra, widzowie, kupiłem przyczepę typowo do belek, nie? I to wiedziałem, że może być taki problem, ale już widzę, to zmieniamy. Szybko lecę po... Kurde, ta 60. Ale lecę po drugą przyczepę. Widzowie, przepraszam, ale lecę po drugą przyczepę. Trudno, no niestety na tą się niestety nie da. No i to będzie przyczepa... Nie no, to mnie chłop oszukał, no, z przyczepą, bo... No powiedział, że nią się zbiera ten, ale mnie oszukał. Bo ja chciałem przyczepę do zboża, a nie przyczepę do tego. Ja pierdzielę, co za oszust. Nie no, halo, no oszukał mnie chłop. Nie no, widzę, ja spróbuję znaleźć inną przyczepę, to ja zadzwonię do niego i powiem, bierz ją, oddaj mi pieniądze i jak mi nie odda, no to... Nie no, powinien oddać.
Jak mi odda pieniądze, to dobrze. I powiem, że ja dziękuję, że jednak mi się ta przyczepa nie spodobała i tyle. Więc tą przyczepę jakby... O, nawet tak zrobię z nią. Ja ją skreślam. Ja dzwonię do chłopa zara i mi odda pieniądze. I niech ją zabiera. Coś takiego ma być z nią. Więc widzowie, no. Więc przepraszam widzowie za to, ale no nie przewidziałem tego. Chłop mnie oszukał, ale ja już mam drugą ugadaną przyczepę. Przepraszam widzowie, no tak wyszło, ale no wiecie, nie wszystko zawsze wyjdzie perfekto. Odda mi te pieniądze i choćby nie wiem za co, ale oddam. I sypię. I elegancko. Odda mi te pieniądze. Nawet nie ma takiej możliwości, żeby nie oddał. Widzowie, no przepraszam, ale no tak wyszło. I ja mu zawiozę po odcinku i ja już mam jeszcze jedną taką znalazłem. 3 tony chyba przyczepa, tak? Jeżeli dobrze kojarzę, 3 tony jakoś. Taka ona nie jest, to nie jest przyczepa, taka to jest dwukółka bardziej, ale myślę, że mi odpowiada na gospodarstwo tutaj. Dobra. Kurde, jeszcze do kombajnu nie mogę śmieć, dobra. Już widzę, kosimy. To była taka, no przepraszam was, no niestety nie wyszło. Kurde, rura się sama złożyła. Coś może ja ją założyłem, dobra. No nie tak wyszło, jak miało wyjść, nie? Ale ja was przepraszam, ja kupię na następnym odcinku, już wam zaprezentuję przyczepę. Ja nie, oszukał mnie, ja ją, że tak powiem, skreślę i po prostu no, wezmę i ja mu tą odwiozę i powiem, żeby oddał pieniądze. Dałem za tą przyczepę 5000 coś, więc on mi 5500 chyba. Więc on mi ją odda, niech ją zabiera, znaczy odda mi pieniądze i ja nie chcę tej przyczepy. I ja już mam 3 tony przyczepę akurat tu na sklepie, elegancką, jest do sprzedania, więc ja ją biorę i tyle. Jeszcze za mniej pieniędzy chcę chłop ją sprzedać na sklepie. Więc no przepraszam, małe nieporozumienie takie, ale no co poradzę, ja nie wiedziałem, bo przecież kupowałem przyczepę w ciemno, powinienem ją przetestować. Tylko mi pokazywał, że kipowanie działa. A co mi po kipowaniu, jak się na nim nie da wysypać zboża, bo jest typowo do zbioru belek. On powiedział, że jest tam do zbioru belek, ale pytałem się, czy można sypać zboże. Powiedział, że tak. Więc no, teraz to tego. Chłop przegiął.
Odda mi te pieniądze i ja to po prostu no. Ja kupię sobie tą trzytonówkę i przyprowadzę i tą tej nie będzie. Bo on raczej wydaje się takim chłopem spoko. Może on dostał w spadku i on nie wiedział może, on się nie zna i może nie wiedział, ale w porządku naprawdę. Tylko że no trochę mnie to zaniepokoiło, bo wydawało mi się, że spoko morda. To się okazało, że ten, no ale może nie wiedział, może po dziadku jakimś dostał przyczepę i chciał ją sprzedać i nie wiedział o tym. No i nie poradzę nic na to, widzowie. Dobra. I zakręcamy. Nie wiem, ja tu owiec gdzieś miałem? Miałem już owiec, no miałem. Dobra. Miałem owiec. Miałem. Tam właśnie, gdzie mi słomę ukradli. A, co do sprawy tamtej, będą szukać sprawcy. Znaczy sprawcy, no tego chłopa, to zapierdzieli, bo wiadomo, że to chłop. I znaleźli tam kawałek, <coughs> przepraszam, plastiku od ciągnika jakiegoś wyrzucony, tam był niedaleko pola właśnie, jak jest sklina, jak się wjeżdża, taki trójkąt trochę. Jak tam się wjeżdża, to tam leżał w krzakach taki ten i znaleźli rękawiczkę najprawdopodobniej jego i tam są odciski palców, więc znajdzie policja go. I myślę, że to się rozwiąże, nie? Jak mi nawet nie odda słomy, to niech chociaż, bo mi słoma niepotrzebna, powiem, żeby uregulował tyle, ile chce za tą słomę i tak powiedziałem policji, że jeżeli znajdą, to niech powiedzą mu, że albo niech mi powiedzą, gdzie, jaki adres, ja pojadę i powiem, że ja nie chcę, weź se chłopie tą słomę, ale się rozliczymy, w sensie dasz mi pieniądze za tą słomę, bo ja jej nie chcę, bo jednak za dużo mi wyszło i no bo to prawda, za dużo mi wyszło tej słomy. Też muszę tą łąkę zaorać, już może nie w tym sezonie, ale na wiosnę może ją zaoram. No i widzowie, tak gadamy, kosze, prawie już koniec. No, trochę leci, trochę leci. No, teraz będzie pełny zbiornik znowu. No, czekałem na ten zbiór, ja muszę się głęboko, widzę, brać za uprawę. Najpierw tak, weźmiemy, pojedziemy stalerzować po jęczmieniu. Potem bym zrobił po owsie, muszę to zaorać, by było już. I jeszcze muszę tutaj zaoram. Nie. No tu zaorzymy jeszcze raz. I tam, i tu zaorzymy. Tu zaorzymy i będzie chyba ok, widzę, no. Będzie ok.
Tak myślę, że będzie spoko, bo no tam muszę stalerzować po jęczmieniu, bo nie będę tego orał, bo tam już było orane, to ten wiem, że to już było orane, ale ja jeszcze raz chcę to zaorać, bo to mały kawałek, a niedaleko od domu, to od razu jak to będę orał, to i to zaoramy. O, o, o! A kombaj leci, widzowie. Kombaj leci. I pyk, sypimy. I Jośka, i sypiemy. No i tak to wygląda, widzę. Taka robota no, na polskiej wsi, nie? No, całą przyczepę powinienem stąd wyciągnąć. Podoba mi się plon. No i widzowie, tak wam powiem, no. To co ja wam będę wbawiał? A, w sumie to niech będzie tak. Dobra. I poszła. No i tyle wam powiem na ten temat. Chłop mnie oszukał z tą przyczepą, ale już trudno. On mi odda te pieniądze i ja kupię sobie tą trzytonówkę stąd i mam to gdzieś. Kupię sobie tą trzytonówkę, bo ładna, taka fajna. Więc no zobaczymy, robimy. Tu mnie raczej nie oszukają, bo oni mnie tu znają, to raczej nie. <coughs> Przepraszam, widzę. No i tyle wam powiem, no tak schodzą te żniwa na tym kombajnie. Już... No to jest ostatni dzień żniw tak naprawdę, ostatni raz Vistulę w akcji widzicie, chociaż nie, bo zależy jak napiszecie, czy sprzedawać, a jak nie napiszecie, to sam zadecyduję, czy ja bym ją jeszcze zostawił, ale nie wiem, bo jak ona jest taka mała, to ją chyba sprzedam już. Już też jednak by potrzebowała większego remontu najprawdopodobniej. Trzeba zrobić parę rzeczy, łożyska, te łożyska w skrzyni trzeba porobić, powymieniać, bo przecież już klekocze mi tu łożyska w ślimaku od lewej strony i od prawej. No i tak to się kręci. Trzeba już porobić te łożyska, nie łożyska, ale na szczęście już kończymy. Vistulę teraz umyję i do wiaty i zobaczymy, co tam napiszecie. Najwyżej będę sam robił rozstrzygnięcie i raczej ją chyba sprzedam już, bo może kto kupi, może komuś się wciśnie za większe pieniądze, może jakiś kolekcjoner przyjedzie po to. Nie wiem, trzeba też zobaczyć. Chciałem to nagrać, jak ktoś przyjeżdża, ale nie wiem, czy się zgodzą. Oni tak patrzę, że się boją tych kamer. Jak nieraz jedzie jakiś ciągnik i widzą, że mam kamerę na łbie, to jadą bokiem, żeby nie było widać ciągnika i tyle, nie?
Więc to jest z automatu. Więc nie wiem, czy ktoś się zgodzi, żeby to kamerować. No bo jakbym chciał wam nakamerować, że ktoś przyjeżdża po ten kombajn, negocjujemy cenę i ten tego. No ale wiecie, jak to jest z tymi ludźmi. Jeden powie nagrywaj, a drugi powie nie nagrywaj, że nie chce, żeby moja twarz była. Albo nieraz jeden powie, żeby zamazać mu twarz, a tak to można nagrywać, nie? Więc no, tak tu mija to koszenie, no już kończymy, widzowie. Teraz patrzcie, to już jest koniec. To już jest koniec. Vistula już się nakosiła u mnie w gospodarstwie. Nie no, aż muszę cyknąć tu fotę, kurde. Aż cyknę tu fotę, jak Vistula na obrotach. Piękną, kurde, na miniaturę. Siadam i rura. Jeszcze tu popoprawiamy to, żeby się sąsiady nie śmiały, że nie dość, że późno wymucił, to jeszcze się będą śmiały, że tego. Dobra, widzowie, także ja wam już dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka zostawcie łapkę i subskrypcję i mówię, wpadnijcie na drugi kanał i napiszcie, co z Vistulą robimy. I tyle no. Dobra, także ja jadę wysypać. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i co? Do następnego odcinka. Na razie i siemano. Cześć!